Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. Yes, these are the good times with you. Don't even care what we do if I spend it with you. Mm-hmm. Just you and nobody else. It's Good to see you again, to see you again. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you, hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. Oh, la da da da, making our Christmas memories. Yes, these are the good times with you.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The time.
Witam się z Wami teraz, kochani, już tak twarzą w twarz. Widzieliście, wcześniej przygotowywałam śniadanie dla dzieci i dla siebie. Bardzo dobre zresztą. Także dzisiaj mamy niedzielę i właśnie zaraz idę z najstarszym synem do kościoła na jedenastą trzydzieści, bo syn jest teraz w klasie komunijnej i dzisiaj mają rozdanie medalików i poświęcenie. Także zaraz wychodzimy i jak wrócę, to będę później robiła obiad i takie niedzielne popołudnie. Dzisiejszy vlogmas chyba nie będzie zbyt długi, z tego względu, że no jest niedziela, to jest czas dla rodziny i będę mniej po prostu nagrywać. Dobrze, to ja teraz lecę i widzimy się później.
No dobrze, przechodzimy do otwierania y, okienek. Dzisiaj znowu też mam pomocnika do otwierania i zaczynamy.
Dwójeczka.
Zaczynamy od Ritualsa, tak jak wczoraj. Tym razem duży domek. Zobaczymy, co się w nim w środku znajduje. Czekajcie, jak to się otwiera? Od spodu można. Czekajcie, muszę tutaj jakiś, bo nie mogę otworzyć, a nie chcę rozerwać. Także za chwilkę. No dobra, udało mi się otworzyć. Nie było łatwo. O, tutaj mamy, zamknij ten domek, jakiś produkt, mydło do rąk. Tylko nie wiem, czy to jest pełnowymiarowe opakowanie, czy jakaś miniaturka. Bo tutaj mamy sto dziesięć mililitrów i jest to Precious Amber. Nie wiem, co to za zapach. Tu jest takie fajne zabezpieczenie, żeby nam się to nie, nie wylało. Nie pachnie.
No.
Nie będę tego na razie otwierać, bo pod koniec vlogmasów zrobimy sobie takie podsumowanie i pokażę, co w danym kalendarzu się znajdowało, także na razie tego nie otwieram, odkładam do tego mojego takiego pudełeczka, który wczoraj pokazywałam. Także mydło do rąk, super, cieszę się, na pewno to będzie do wykorzystania. Dalej herbatkę.
Mhm.
Jaka dzisiaj?
Dwójeczka.
Dwójka. Jaka to jest herbata?
Malinowa jakaś i jakiś owoc jeszcze.
Aha, bo tu po angielsku pisze, syn jeszcze nie wszystkie słówka zna.
Napiszę po angielsku.
Jest to malina i granat. Irving. Na pewno będzie do... Wypiję. Lecimy z drugą herbatką od razu.
No, tak już zaczęliśmy.
Szukamy dwójki. Ja już widzę tutaj. Naciśnij na środku i otwórz dwa skrzydła, tak jakby. O, i wyjmij.
To jest jakaś limonkowa.
Zobaczymy.
Jakaś limonkowa.
I to jest, aha, imbir i cytryna. Ciekawy smak, połączenie, także będziemy próbować. Z Glam Shopu, dobrze, poczekaj.
Teraz ten. No.
I otwieraj okienko. O, mamy tutaj cień. O, i tutaj widać, że jest właśnie ta niespodzianka w środku. Także na koniec już vlogmasów sobie to wyjmiemy i zobaczymy, co to jest. Także już tu widać, że coś jest właśnie dodatkowego, tak jakby dwudziesty piąty produkt. Fajnie.
dwadzieścia pięć okienek.
No, ale chodzi nie o okienek, tylko produkt.
No.
Dobrze, yy, zobaczmy. Yy, cień się nazywa Pralinka. Także zobaczymy, czy to będzie cień matowy, czy jakiś z drobinami. Wczoraj był matowy cień, a dzisiaj mamy, wow,
Wow. Ładnie.
spójrzcie, z drobinkami, taki brąziak. Artur, poczekaj, na końcu to zrobię.
Dobrze.
Zrobimy swatcha. Bardzo ładny błysk. Widzicie? Ale taki błysk, bazę ma złotą, a drobinki są różowe. Bardzo ładny kolorek. Super. Daj to paletkę, przełożymy teraz od razu ten cień, pralinkę i mamy już drugi cień w komplecie. Teraz lecimy z króliczkowym. I co tutaj dzisiaj się trafi? O, jakieś takie czerwone też serduszka.
Czerwone serce. Dwa.
I te czerwone. Napiszę Wam na dole, co to dokładnie jest, bo tutaj jest po niemiecku. Ja nie do końca wiem. Także trzy takie czerwone serduszka.
Teraz już od razu dla psa otworzymy.
Kalendarz dla psa. Ewers wczorajsza te, mm, dostała przysmaki i zjadła je ze smakiem. Także to jest Łasuch psi. Zobaczymy, co dzisiaj. Ciężko się strasznie otwiera te okienka.
I dzisiaj mamy jakieś kółeczka.
Dobrze. Jakieś takie kółeczka. I zaraz zobaczymy, co to jest. Kółeczka. To jest talarek z kaczki. Proszę, przekąska z kaczki. Myślę, że będzie zadowolona. Dobrze, teraz idziemy z tym Douglasem.
Teraz ten wielki. Ło.
Otwieramy i szukamy dwójki.
Tutaj.
Też spore okienko. Wow. Spore okienko i w środku znajduje się Beauty Blender.
Gąbeczka.
Taki miniaturowy. Otworzę i Wam pokażę. Nigdy nie miałam gąbeczki z Beauty Blendera, także zobaczcie, jaka malutka.
Mięciutka.
Mięciutka. Owszem, zgadzam się. Gąbeczka będzie idealna na przykład do korektora pod oczy. Także super. Cieszę się. Beauty Blendera nigdy nie miałam, także sobie przetestuję. Każdy tak zachwala te Beauty Blendery, także jestem ciekawa, o co jest ten szał, krzyk.
No.
Zobaczymy. Teraz lecimy z kalendarzem z D A F i okienko drugie jest tutaj.
Jest tutaj.
Zobaczymy, co tu się znajduje. Tym razem jest jakiś kosmetyk, nie gadżet.
Nie wiem. Nie. Nie wiem, co to jest.
Odżywka do włosów z D A F. Intensywnie regenerująca. I tu mamy pięćdziesiąt mililitrów. Także super.
Teraz ten.
Yy, z Alverde. I szukamy dwójeczki. Tutaj jest.
Dwójeczka jest tutaj.
Tu się otwiera, dobrze.
I co?
Też mamy kosmetyk. Tylko jak ja go wyjmę. O, udało się.
Co to jest?
I tutaj mamy Jest to pielęgnacyjny żel pod prysznic o kremowym zapachu migdałów. Także o zapachu migdałów powąchamy sobie. Wow.
Łamie.
Typowo migdałowy zapach. Bardzo ładny. Jak ktoś nie lubi migdałowych zapachów, no to nie będzie mu pasował. Tu mamy pięćdziesiąt mililitrów, także żel pod prysznic. Przyda się na pewno.
I został ostatni.
I ostatni kalendarz z Trend It Up.
I dwójeczka jest tutaj.
Malutkie okienko.
Mała. Mała.
Zobaczymy, co w środku się znajduje. Nie upuść tylko. O, trzymaj. I tutaj malutki cień do powiek. Tak wygląda. Taki fajny mm, brzoskwinkowy kolor. Zrobimy swatcha. Tu obok z Glam Shopu. Powiem Wam, że też ma pigment ładny, taka ładna perełka. Jak najbardziej do dziennego makijażu się przyda. Także fajnie, mamy cień. I w sumie dzisiejszych okienek hmm, jestem z każdego zadowolona, bo mamy mydło do rąk, no to to przekąski dla zwierzaków, to przekąski, dwie herbatki, Beauty Blender. Nie każdy na pewno będzie zadowolony, no bo to gadżet, a nie kosmetyk i też nie każdy może używa gąbeczki, ale ja na przykład jestem z tego okienka zadowolona, bo lubię takie małe gąbeczki do korektora używać, także z tego jestem zadowolona. Odżywka do włosów, żel pod prysznic i cień do powiek. Z Trend It Up jeszcze tutaj nie zapomnijmy z Glam Shopu. Także z dzisiejszych okienek jestem zadowolona. Dobrze. To na razie tyle.
Przyszłam się do Was pożegnać. Dzisiejszy vlogmas chciałabym już zakończyć. Tutaj zrobiłam sobie herbatkę, mogliście już właśnie widzieć, z lukrecją, także próbujemy. Jest delikatnie słodka. Dla mnie w zapachu przypomina to herbatę cynamonową. Także jakbyście słyszeli tam takie dziwne dźwięki, to tutaj królik pije z po-, z poidełka. Bardzo dobra herbata, powiem wam. Myślałam, że będzie jakaś może mocno słodka, bo lukrecja, a ja nie lubię słodkich herbat. Ja w ogóle od kilkunastu lat już nie słodzę w ogóle herbaty i nie lubię po prostu słodkich herbat. Bardzo dobra. Także no ten vlogmas dzisiejszy nie jest może jakiś, yy, nie wiem, ciekawy. To wy musicie ocenić, mi napisać w komentarzach, jak wam się podobał i yy, okienka, czy wam się podobały, które się dzisiaj trafiły. Yy, jak widzieliście, jak wróciłam z kościoła, to zrobiłam obiad. Później po południu y, dzieci się bawiły, y, miałam czas na oddanie się swojej pasji. Y, to też mogliście widzieć fragment. Uwielbiam wyszywać i no <laughs> po prostu mam na tym punkcie jakiegoś... Nie lubię po prostu bezczynnie siedzieć. Zawsze jak mam wolny jakiś czas, to sobie odpalam w telefonie na YouTubie jakiś podcast albo czasami nadrabiam filmy u innych youtuberów i po prostu wyszywam i słucham, oglądam. Zależy. Także to jest taki moja ulubiona forma spędzania wolnego czasu. No dobrze. Yy, Zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli tego nie robicie. Jak już zauważyliście, już niedługo dobijamy do ośmiuset subskrypcji. Z tej okazji, jak zawsze, będzie rozdanie, także już niewiele brakuje i podejrzewam, że na tygodniu zrobię rozdanie dla Was.
Także zachęcam. Y, oczywiście łapki w górę jak najwięcej i komentowania. Dobrze, ja już y, nie przedłużam. Kończymy dzisiejszego vlogmasa i widzimy się jutro. Pa!